Dzień dobry, witam wszystkich z leśnej wyprawy. Słuchajcie, to wszystko obserwuję. Mass media strzeliły sobie po raz kolejny w kolano. To jak to jest w końcu z tymi mediami głównego ścieku? <clears throat> Uważam, że strzeliły sobie w kolano, ponieważ cały czas jest nagonka. Putin zły, Putin zły, Rosja przegrywa wojnę. Wszędzie ostatnio słychać, Rosja przegrywa wojnę z Ukrainą. W mass mediach głównego ścieku. A teraz mówią, że Rosjanie wysyłają drony do Polski. To jak to jest? No jedno z drugim się nie klei. Rosjanie wysyłają drony do Polski, zaczynają kolejną wojnę, a tutaj przegrywają z Ukrainą. No ja uważam, że mass media głównego ścieku, jak ja to mówię zawsze, strzeliły sobie po raz kolejny w kolano, bo to wszystko kupy się nie klei i uczą ludzi myślenia i odkrywania prawdy. <laughs> No jak, kurczę, kraj, który przegrywa wojnę, wysyła gdzieś tam do kolejnego jeszcze kraju drony i po prostu uprawia masochizm, nie? Kupy się to wszystko nie klei. Także uczmy się myśleć samodzielnie i logicznie. Mało tego, dziwnym trafem, jak Nawrocki powiedział, że nie, nie, nie będzie wspierał Ukrainy, nagle jakieś drony dziwne spadają. Ale to już inna bajka, bo te drony to też jest cyrk z tymi dronami. Jakieś zdjęcia pokazują z nawałnic, gdzie budynki zostały wcześniej rozwalone przez nawałnicę. Później niby jakieś drony spadły. No a tak jak ja powiedziałem wcześniej, się będę tego trzymał, że te drony zostały zainstalowane przez ukraińsko, może nawet polskie służby, które miały w tym jakiś cel, tak? No a te wszystkie głównego ścieku telewizje jeszcze nie wiedziały, czyje to drony. Już nagonka, rosyjskie drony, rosyjskie drony. No, nawet prezydent tego nie powiedział, Nawrocki, że to są rosyjskie. Także Polacy, sami zadajcie sobie pytanie, w czyich rękach jest, są media głównego ścieku w Polsce? W czyich? Na pewno nie w polskich rękach, tylko w innych, bo ktoś ma cel w tym wszystkim. Widzicie, nawet prezydent nie powiedział takich rzeczy, a tutaj media bębnią i naszczuwają jednych na drugich. Kto ucierpi jak zwykle w tej tak zwanej ala wojnie? No, jak zwykle Słowianie, bo na pewno nie Ameryka, Niemcy i Izrael, ani Ży- Ży- Żydzi, tak? Tylko Słowianie jak zwykle, jak damy się wkręcić w jakieś manipulacje. Także pozdrawiam i uczcie się samodzielnego, logicznego myślenia, wywalcie telewizory. Pozdro.